No to co, odcineczek sobie zaczniemy od tutaj pozdrowionek. No i przejdźmy do odcineczka. Zacznijmy od tego, że wbiłem sobie tutaj dziewięćdziesiąty piąty poziom. Nie nagrałem tego, <laughs> ponieważ coś tam akurat robiłem i jak przyszłem, no to już level wpadł, no ale dziewięćdziesiąty piąty siedzi. Kurde, ostatni level, wszystkie levele nagrałem. Ostatni, no i nie udało się. Tutaj, jak widzieliście, koło alchemii puste. dziewięć pięć level mamy, więc będziemy musieli sobie zacząć powoli uzupełniać te koło w, w tym odcineczku. Ale na początek zaczniemy sobie od ulepszania hełmu. To jest ten hełm na sześćdziesiąty poziom, on daje nam dodatkowo blok ciosu. No i miałem trochę tych bodzi, trochę ulepszaczy, więc postanowiłem, że sobie poulepszam. Na początek wiadomo, no wleciały te bodzie z B. Yy, no bo miałem ich trochę, no to co do wykorzystania poszły. Tych zwoi wojn, nie zwoi wojny, Z B S-ów mi trochę szkoda było, bo wolałem je sobie zostawić na pancerz, który też zobaczycie w, w, no zaraz po prostu w, kolej, w, w kolejnych klipach. Tutaj ten hełm. Kiedyś jak ulepszałem na woja do plus osiem, no to on tam chyba wszedł mi od buta na plus osiem, czy spalił na plus siedem i potem znowuż tam wszedł z powrotem, tam chyba z dziesięć bodzi mi poszło. No tutaj niestety takiego farta nie miałem. Strasznie mi ten hełmik pojarało. Yy, do plus dziewięć się niestety nie udało ulepszyć, ale to pewnie zaraz sobie zobaczycie. Kilka prób było tam na plus chyba osiem, siedem. Parę do plus dziewięć się niestety nie udało dojść. No i co? Bodzie S B nam się skończyły. To trzeba się bawić teraz ze zwykłymi bodziami, no i porobić trochę tych zwojów wojny. Bo jak widać już mamy taki etap, że no <laughs> spaliło nawet do plus dwa. No, przygotowałem sobie też jeden podręcznik Kowala. Yy, mówię, jakby tam była ta próba na dziewięć, czy może była jedna próba na dziewięć. Nie pamiętam nawet. To już jakiś czas temu ulepszałem, dlatego. No, bodzie nam powoli też się kończą. No ale nic tam, ile się ulepszy, tyle się ulepszy. Jeżeli do setnego tam <clears throat> nie będę miał żadnego hełmu y, tego na damage, no to sobie po prostu ten będziemy dalej ulepszyć, a jak będę miał ten na damage, no to wtedy ten już sobie zostawimy, a będziemy ulepszać y, tamten, chyba że kupię też gotowego dziewiątkę. No, co, ale to zobaczymy. Tutaj jak widzicie powoli już się nam bodzie kończą. Mówię, trochę poszło, niestety nic tam yy, nie weszło. No tak, i co tam, odcinka trochę też nie było tutaj z Ninja, no bo musiałem dobić ten level. No i też lato jest, kurczę, nie chce się siedzieć przed komputerem jak tak gorąco.
Więc no trochę tam musieliście sobie poczekać na ninja. No ale tak, tutaj przechodzimy już do plus piąteczki. Tutaj szósteczka, siódemeczka siedzi i od razu podręcznikiem na osiem. Niestety spaliło mi. Z powrotem na siedem nie weszło. Więc mówię, lipa trochę totalna. Ale twardo walczymy dalej. Tutaj już no totalnie końcówka tych yy, bodzi. No, jest plus. Nie ma plusa. Jest plus pięć, nie ma znowuż plus pięć. Tutaj znowu zjarało, no kurczę mówię, no nie miałem tego farta do tego hełmu. Znowu z wojami wojny. Podkuwanie do plus cztery. No i co, plus pięć. I plus sześć siedzi. Plus siedem próba, nie weszło. Plus sześć siedzi znowuż i postanowiłem, że sobie na razie zostawię, odpuszczę ten hełmik. Dozbieram trochę bodzi i wtedy dalej będę walczył. I tak mi on daje już tam trochę bloka, trochę więcej D F a, no więc co. No i jak już mówiłem, mieliśmy yy, praktycznie puste koło alchemii.
Na razie starczy.
Tutaj wam przedstawię E Q, w jakim będziemy tam sobie właśnie klepać. Yy, tutaj taka zbrojka, jak widzicie, dosyć fajna, udało mi się ją dorwać. Srebrna brąza na razie musi nam starczyć. No więc to, co miałem, to tam trochę pokupowałem tych itemów, żeby i Woj, i Ninja miały E Q na wiatr już. No, więc tak to nam się prezentuje. Jeszcze czakry mamy, tego peta naszego. No i tak, mamy tutaj samego Rubinka, więc mówię, jako że idę do lasu, a tam się nie da expić bez alchemii, moim zdaniem się nie da expić, no to trzeba władować pełne matowe koło, w końcu <laughs> pełne matowe koło. Yy, Nie jest ono perfekt, bo tutaj na przykład ten Jadeit to nie jest perfekt, ale też stwierdziłem, że jak to matówka, to nie ma sensu ładować jakichś tam perfów, przepłacać, bo różnica między tym Jadeidem, co ja kupiłem, a perfektem, no to była gdzieś dziesięć wonów ponad. No jak widzicie, dwadzieścia dwa siedemset H P. <clears throat> Rubin nam wiadomo teraz daje dodatkowego boosta do wszystkiego. No więc myślę, że pora się udać powoli do tego zaklętego, jako już to jest seria z ekspienia, no to trzeba trochę poekspić w tym zaklętym, popróbować. Tutaj widzicie już zbijanie tego strażnika Entai. W ogóle tak się zastanawiałem, czy <laughs> ja go dam radę zbić. Tam jeszcze mój woj, mój woj stoi w razie czego. Mówię, jak ja go nie dam rady zbić, no to chociaż z wojem pomogę, nie? Ale na szczęście bez w ogóle żadnego najmniejszego problemu yy, udało się tego strażnika nam wykończyć.
No więc bardzo spoko. Przechodzimy sobie właśnie do tutaj zaklętego lasu po raz pierwszy. <laughs> Super sprawa, bo to już wiem, że to taka końcówka praktycznie już jest. Teraz dobić tylko te dwadzieścia pięć leveli. No i co? Będzie ten max siedział. Hity, jak widzicie, no z tej truty całkiem są spore, ale coś wam powiem, nie? Z tej truty yy, są niewiele większe hity jak z tych czakrów, a mam tam do tych czakrów, jak widzicie, tam jest pięćset chyba różnicy tylko, a czakry biją szybciej z buta, no przez co z buta po prostu lepiej mi się opłaca ekspić w czakrach, yy, bez tych, tych żywiołów wiatra, wiatra, <laughs> bez żywiołu wiatru niż z tą trutką. No, ale i tak ja tam z buta raczej zbytnio nie będę ekspił, raczej yy, polecę w te metki, no i zobaczymy, jak to będzie tam wyglądało. Tutaj jeszcze macie miksowanko yy, zbrojki. Yy, trochę tak klip uciąłem, nie wiem dlaczego. Trzy zmianki, za drugą zmianką siadło piętnaście wartości ataku, cztery odporności na bossy. Więc na razie to zostanie, będziemy sobie miksowali inne itemki, a jak już tam zmiksujemy sobie inne, no to będziemy z powrotem wtedy yy, tam walczyli. Wszedłem do tego lasu, wiem, trochę tak klip mi się pomieszał. Yy, wszedłem do tego lasu, a tam nie nabiłem leveli, nie pokazałem wam co jak, ale to zaraz nadrobimy tutaj. Mm, więc tak, ulepszenie tego jadeitu to jest perfjadeit. Pomyślałem, bo tam blaski były, że wbiję sobie perfika, no i tutaj już się nie powiodło niestety. Tu nie mam smoczych fasolek, więc jest plus dwójka. No więc y, będę musiał sobie tam przełożyć na woja. No i tam dalej ulepszać. No, wracamy do lasu. Hity, jak widzicie, z full kołem alchemii, z dzikiem, bez żadnego dodatkowego odpału, typu, nie wiem, jakiś y, tam medal bohatera, czy ataki boga smoków, no to są trzy dwieście, trzy, no trzy dwieście, trzysta, tak do zbijania tych sto yy, setki to są, yy, do zbijania tych setek metków starczy, to sto dwadzieścia, no to trochę ciężej schodzi. No ale co, dziewięćdziesiąty szósty level siedzi. No, mi się wydaje, że całkiem spoko te metki schodzą. Ja i tak tam sobie biegam wojem tutaj cały czas tam, no, od metka do metka sobie śmigam tam ninją, a w międzyczasie coś tam właśnie wojem też biegam w tym lesie. No ogólnie miałem taki pomysł, żeby pobiegać i ninją, i wojem, ale mówię, nie, nie będę sobie pomagał wojownikiem, bo to by po prostu bez sensu było, lepiej, żeby ona tam sama się ta ninja wyekspiła. No, więc fajnie, dziewięć sześć level siedzi. Yy, już tylko dwadzieścia cztery poziomy nam zostały. Tutaj dziewięćdziesiąty siódmy level.
Właśnie za dużo nie zobaczycie, bo to będzie w sumie wszystko z ekspienia tutaj. Jeszcze jakieś takie dziwne zwiechy miałem, za dużo metinów odpalonych na raz. No i ta masakra. Mi to tak jakoś ścina strasznie, jak mam za dużo metinów odpalonych. Yy, no i tak. Tutaj w sumie to będzie na koniec z expem, no bo to taki bardziej odcinek właśnie z przygotowania się pod ten zaklęty las. Mam nadzieję, że w kolejnym, na kolejny odcinek postaram się już dobić ten, no sto piąty bym chciał minimum, yy, żeby był. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No bo jednak teraz są te eventy, są okejki i no kurczę, ciężej jest zbijać te metki. A tym bardziej jak ja na przykład kończę robotę tam o siedemnastej, osiemnastej i wchodzę, no to te metki są pozajmowane tutaj, bo to już taka godzina, że wszyscy wracają. No ale tak, dziewięćdziesiąty siódmy siedzi, dwadzieścia trzy poziomy zostały, już możemy sobie odliczać śmiało. No i co, kolejny punkcik tutaj, wkrycie się. Jak widzicie, tam Wirek też był już G dziesięć, muszę go dobić na P, ale na razie tam rangi nie mam, ani fasolek. A nie chce mi się tam na fasolki zbytnio wydawać. No i co, sto dziewięćdziesiąt osiem korów. Przeklikamy sobie na sam koniec, bo w sumie tutaj rzadko, e, co coś robimy na tej ninja z alchemii. No więc miałem trochę korów, postanowiłem, mówię sobie, a dobra, ulepszę z wami trochę tej alchemii. No i co? <clears throat> Yy, tutaj mamy efekt mm, teraz przerabiania na rzadkie już. Yy, jakieś ogólnie lagi były na wieczór, yy, na metku. Musiałem tam czasami chwilę poczekać, zanim mi przeskoczył ten kamyk. Zaraz zresztą sobie tam zobaczycie. No ale co? Yy, diamenciki były, teraz rubinki. Yy, odnowiłem też sobie oczywiście alchemię, więc tam na przykład taki granat, no to tam dużo mniej było do ulepszania yy, z granata, no bo tam trochę poszło, żeby całe koło alchemii odnowić. Tam już zostało mi chyba tylko na pięć godzin czy coś, bo <laughs> żem dał ciała, że miał rangę agresywną, poszedłem do yy, świątyni tej Zodiaku, tam sobie zostawiłem postać na kilka godzin i yy, alchemię miałem włączoną, więc na trochę godzin poleciało też. Więc no byłem zmuszony, żeby sobie odnowić. Tutaj już szafirki. Zaraz próbę na antyki i powiem wam, że kurczę, ta ninja oddaje i z tą alchemią, i może nie z ulepszaniem, ale z alchemią i, i, i z na przykład yy, Boże, i z tym miksowaniem itemów, no to oddaje strasznie. Bo Woj to to, bo w sumie nic tam nie idzie, ani ulepszanie, ani alchemia, ani nic. No i co? Zostały nam onyksy, zaraz sobie porobimy je na rzadkie.
Na rzadkie, na antyczne, bo teraz robimy na rzadkie. Tutaj jak widzicie, no te jakieś tam dziwne ścinki były. No i co, ma, tak się prezentuje teraz z dwustu kamyczków efekt rzadkich. Prawie, no, tyle co nic, nie? Więc co, robimy na antyki. Siedzi pierwszy, siedzi drugi. Fajnie. Granacik też nam wszedł. No to co, lecimy z szafirem. Weszło do buta dwa. Jadeit też udało się jeden wkręcić. Rubin na szczęście za pierwszym razem też wszedł. No i diamencik. Cyk. I teraz cyk i mamy drugi. No więc git. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, kto tam nie, nie subskrybuje. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Metin dwa. Wiem, że to taki odcinek trochę... Ja mówię, to było takie trochę przygotowanie pod tą grotę, bo mógłbym tak, wiecie, no, nabić trochę więcej tych leveli, ale chciałem wam już pokazać, co tam mniej więcej, jak tam postępy na ninja, więc mamy tę full koło alchemii, fajną zbrojkę wymiksowaną na razie, no i ten hełmik też tam w miarę poszedł. No to co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.